Mogę już? Możesz. Kolejny blok, blok GEDAN BARAI. Będzie on chronił naszą strefę Gedan, czyli brzuch poniżej pasa. Przygotowanie. Ręka na bark, mocno dokręcona. Mały paluszek dotyka bark. I zjeżdżamy. Hop. Po ręce, a druga ląduje na hikitę. Jeszcze raz, popatrzcie. Tak jakby się wasza ręka zjeżdżała sobie po zjeżdżalni. Hop. I w ostatniej chwili ściągamy ją na hikitę. Ściągamy rękę, która była wyprostowana. Hop. Kolejny krok. Wasz nadgarstek. W momencie, kiedy przygotowujecie technikę, jest mocno dokręcona. Schodząc, na samym końcu rotujecie. Rotujecie nadgarstek. Kolejna ważna rzecz, praca waszego biodra. Tak jak przy bloku shutołkę, uchiuke, występuje tutaj kontrrotacja, czyli biodra skręcają się w przeciwnym kierunku. Popatrzcie. W ten sposób. Hop. Hop.